Widzowie, w dzisiejszym odcinku zobaczycie top dziesięć sekretnych miejsc na mapie. Dokładnie będą to nowo dodane miejscówki na mapie i na pewno znajdą się takie, o których do tej pory nie mieliście żadnego pojęcia. Umówmy się tak, że jeśli wbijecie pod tym odcinkiem dziesięć tysięcy łapek w górę, to robię dla was odcinek serii Co się stanie w ósmym sezonie. No i jeśli chcecie wygrać pod tym odcinkiem karnet bojowy, koniecznie zgłoście się w komentarzu i koniecznie jeszcze dzisiaj wpiszcie kodzik Ewela do sklepu.
A few moments later.
Ostatnio nagrywaliśmy top dziesięć nowości, a tym razem właśnie przechodzimy do top dziesięć sekretnych miejsc i oczywiście w tym odcinku również zaczniemy od bonusu. Słuchajcie, bonus jest bardzo mocny. Nie wiem, czy wiecie, ale tutaj pod przyjemnym parkiem, dokładnie w tym miejscu mamy nową lokalizację, czego zaraz wam pokażę. No i słuchajcie, zaczynamy od bardzo mocnej rzeczy i później coraz to lepsze rzeczy będę wam pokazywać. Zobaczcie, mamy tutaj bunkier. Jest to bunkier bodajże numer cztery. Takiego bunkru w tym miejscu tutaj jeszcze nie mieliśmy. Zobaczcie, mamy tutaj statek U F O, rozwalony jest ten statek i ten statek właśnie odkrył ten bunkier. Pozostałe bunkry mamy na przykład tutaj. Tutaj e, dokładnie pod wodą jest bunkier. Tak samo tutaj w górach również gdzieś mamy e, ujawniony bunkier. On gdzieś tutaj w górach jest. Także widzowie, jeśli chodzi o bonus, tak wygląda bonus. Bunkier pod przyjemnym parkiem. Być może wszystko się wyjaśni, o co chodzi z tymi bunkrami pod koniec tego chapteru. Top dziesięć, czyli zaczynamy od najsłabszej sekretnej miejscówki. W, su- w sumie to wcale to nie jest taka sekretna miejscówka, ale uwierzcie mi, oglądajcie do top jeden, bo pokażę wam takie miejscówki, o których nie mieliście naprawdę zielonego pojęcia. No i jeśli chodzi o nowo dodaną miejscówkę, no to na top dziesięć pod względem, załóżmy, sekretności, no to mamy te rozwalone strefy. Słuchajcie, w tych rozwalonych strefach, jak bardzo dobrze wiecie, mamy tutaj kostki, mamy tutaj slipstreamy, którymi możemy latać, mamy pancery, także jeśli chodzi o top dziesięć, no to jest to miejscówka znana prawdopodobnie już każdej osobie, czyli dokładnie te pięć lub też sześć miejsc. Top dziewięć to również miejscówka znana już prawdopodobnie każdemu. Zobaczcie, mamy tutaj kulę i w tej kuli, jak bardzo dobrze wiecie, mamy tutaj potwory. Te potwory wyrzucają nam nowe przedmioty. Tutaj, o, ale o tym na pewno nie wiedzieliście. Pokażę wam coś mega ciekawego, jeśli chodzi o tą miejscówkę. Także słuchajcie, top dziewięć, mimo tego, że top dziewięć, mimo tego, że słabe, to zobaczcie, jeśli tutaj w tej miejscówce, w tej miejscówce ta kula zrespi się w ten sposób, że złapie jakąś skrzynię, to zobaczcie, co się dzieje. Być może tutaj, e, no tutaj nie złapała tej skrzynki, ale lecimy dalej. No poniekąd mamy tutaj też latanie i nie możemy tutaj budować. Nie wiem, czy wy wiecie o tym, ale nie możemy tu budować. Ale zobaczcie, jak wejdziemy sobie do tego domku, to można powiedzieć, że to jest taki sekret. Czekajcie, chodźmy sobie wyżej. Jak wejdziemy do tego domku, na górę, otworzymy sobie te drzwi. O, nie te drzwi, musimy wejść jeszcze wyżej. Zobaczcie, także wychodzi... Wy... Aha, nie można budować. To musimy... A, wejdziemy tędy po prostu. Otwieramy sobie sufit. To zobaczcie, co się wydarzy. Patrzcie się tylko, czy tutaj będzie ta skrzynia.
Dokładnie tak, zobaczcie. Wszystkie skrzynki z okolicy, tam gdzie jest ta kula, są zamieniane na skrzynki właśnie e, tej, tej anomalii. Także zobaczcie, jak otworzymy sobie to, to również z tych skrzynek domkowych może wam coś takiego wylecieć. Także jeśli chodzi o top dziewięć, no to jest dokładnie to kula. Top osiem to nowe bazy IOGuardsów. Słuchajcie, bardzo dużo osób zadaje sobie pytanie, po co tak naprawdę te bazy zostały wprowadzone? Ja wam zaraz odpowiem na to pytanie. Zobaczcie, mamy tutaj małą bazę, ale to nie jest tylko i wyłącznie ta baza, ponieważ na przykład tutaj przy przyjemnym parku mamy kolejną bazę, mamy kolejną bazę tutaj na prawej stronie mapy, ale to nie jest wszystko. Zobaczcie, bazy powstały tam, gdzie nie ma żadnych domków. Tutaj mamy kolejną bazę, również mamy jakieś bazy na drogach, e, no i mamy taką mini bazę dokładnie w tym miejscu. Słuchajcie, te bazy prawdopodobnie, przynajmniej moim zdaniem, powstaje tylko i wyłącznie dlatego, żeby coś było w pustych miejscówkach. Jeśli chodzi o turnieje, zobaczcie, możemy sobie przebudować taką bazę. E, wcześniej tutaj nie było nic, także to są dodatkowe matsy dla e, osób, które grają turnieje. Możemy tutaj przebudować. Mamy tutaj nowe takie spoty na, dla jednej osoby tak naprawdę. Zobaczcie, no, no, ulepszona skrzynia. Mamy tutaj e, slurpika tak samo, także możemy sobie go użyć. Zobaczmy jeszcze, co jest na dole. Na pewno jest samochód, także są to fajne miejsca do polecenia właśnie na takim solo cash cupie. E, ulepszona skrzynka, e, być może będą tu opony, zobaczmy. No raz wylatują, raz nie, ale mamy tutaj samochody również, mamy tutaj trochę metalu, także ta miejscówka moim zdaniem może być fajną miejscówką. W ogóle wszystkie te bazy mogą być fajną miejscówką na spadanie właśnie na solo cash cupie, także lub też no na trio to raczej się nie nadają, to może bardziej te większe bazy, no ale tak to wygląda. Top siedem to jest wielki powrót gnomów. Można powiedzieć, że może nie aż taki powrót i może to nie jest sekretna miejscówka, ale jest to sekretny temat, tak bym to nazwał. Zobaczcie, tutaj gdzieś w okolicy będziemy mieli zaraz gnomy, także gdzieś tutaj powinny znajdować się gnomy, dokładnie tak, mamy je dokładnie w tym miejscu i zobaczcie, mamy tutaj boom, no nie, mamy coś, co wybucha, mamy ziomeczka z drugim ziomeczkiem i mają taczki. No i zobaczcie, oni się tutaj dogadują, mają taczki i mają coś takiego. Moim zdaniem oni to wszystko zabierają stąd, zabierają, o, o nie, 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 proszę nie wybuchaj. Oni zabierają to wszystko po to, żeby iść do szeryfa. A po co iść do szeryfa? Już wam odpowiadam. A więc zobaczcie, mamy tutaj dom szeryfa. Dom szeryfa był wcześniej w innym miejscu, nie wiem, czy pamiętacie, to było chyba w sezonie piątym lub też czwartym, już, już szczerze nie pamiętam. Ale zobaczcie, tutaj w tym więzieniu mamy zamkniętych gnomów. Tutaj są jedni, siemaneczko panowie, siema, siema. Tutaj są jedni oraz tutaj są drudzy. Być może, no oni nie mogą wyjść, no nie, od tej strony, bo nie mają klucza, no nie, więc nie mogą otworzyć sobie tych drzwi. I te gnomy właśnie, które są w tamtym miejscu, bodaj, o, dokładnie tak, e, oni być może będą starali się tutaj przyjść i im pomóc, że na przykład będzie, nie wiem, ucieczka z więzienia, coś w tym stylu. E, dajcie znaka, co o tym myślicie. Wydaje mi się, że jest to w miarę logiczne i tak może być z biegiem tego sezonu. To przyjść, no to oczywiście nowa niebieska kostka oraz złota. Niebieska kostka, jak wiecie, po wczorajszym odcinku, ona jest ciekawa dlatego, że ona nas leczy. Mamy tutaj e, pełno skrzyneczek, jest jedna skrzynka, druga skrzynka, trzecia skrzynka. I co ciekawe, zobaczcie, jak zobaczycie sobie na minimapę, też dlatego wam to teraz pokazuję, jak zobaczycie sobie tutaj na minimapę, no to widzimy tak, raz, Dwa, trzy, cztery, pięć drzew. Dwa, cztery, nie, przepraszam, sześć drzew tutaj jest dokładnie. A ja tutaj nic nie rozwalałem i jeśli byśmy mieli policzyć te duże drzewa, no to tych dużych drzew nie pozostało już wiele. I tutaj teraz pytanie, czy jest to bug i te drzewa po prostu się nie respią, czy tak naprawdę o co tutaj chodzi? Bo ja z tego co pamiętam, te duże drzewa właśnie były oznaczone, czyli jedno, drugie i po nich, zobaczmy, co po nich zostanie tutaj w tych miejscach. Wydawa- wydaje mi się, że tutaj tych drzew po prostu było więcej. Zostaje coś takiego, a więc dokładnie bodajże to samo, co zostaje w tym miejscu. Zobaczcie, tu było duże drzewo, tu było duże drzewo i mnie to zastanawia, dlaczego te drzewa znikają. O co tutaj chodzi? Nie wiem, dziwne, dziwne. Tutaj trzecie drzewo zniknęło i czy zniknęło czwarte? Dokładnie tak, zniknęło czwarte drzewo. Co ciekawe, prawdopodobnie mieliśmy cztery ruchy kostki do tej pory. Być może to ma jakiś sens, że każdy ruch kostki to znika drzewo. Być może ta kostka jakoś za niedługo się aktywuje. Także widzowie, jeśli chodzi o właśnie taką sekretną lokalizację, to bardziej chciałem wam tu pokazać, że mamy tutaj fajne chesty, mamy tutaj leczonko. No i chyba każdy z was wiedział, że po prostu ta niebieska kostka jest tutaj, a złota jest dokładnie w tym miejscu, gdzieś tutaj przy zielonych żywopłotach. Top pięć, czyli mini zmiany na mapie, na kilku miejscówkach i lecimy dokładnie w miejsce zielonych żywopłotów. Nie wiem, czy wiecie o tym, ale w każdym z tych domków mamy tutaj sprzątane. To jest domek zwykły, w którym nic się nie działo, nie było tej anomalii, więc e, zobaczcie, mamy tutaj normalnie, e, normalnie wszystkie łóżka, wszystko jest tak jak było, ale tam, gdzie mieliśmy tak jakby porwanie przez kosmitów, no to już wam pokazuję, co się stało. Bodajże ten domek był porwany, tak, także wejdziemy sobie do niego. Tutaj swoją drogą zabierają już te wszystkie sprzęty, sprzątają. Lecimy do tego domku, bo chcę wam właśnie pokazać, czy, tylko właśnie tak teraz patrzę, czy ten domek już jest uprzątnięty? Prawdopodobnie tak, więc musimy sobie wejść do środka i zobaczcie, weźmiemy sobie może po, po prostu to nie jest w tych porwanych domkach, a po prostu jest to w miejscach. Ej, swoją drogą tak się tam się w ogóle nie da budować. Zobaczcie, tutaj na przykład ten domek, wejdziemy sobie do niego do środka, siema. Także wchodzimy, o zobaczcie, tu jest ten chest, o którym mówiłem, że on jest ulepszony i leci zielony, i leci taka zielona broń. Ej, to też nie jest ten domek, wydaje mi się, że może, być może przynajmniej, niektóre miejscówki zostały już uprzątnięte. Przelećmy jeszcze na tamte domki. O, zobaczcie, to możemy zobaczyć w tym domku, także jak sobie wejdziemy tutaj do środka, proszę bardzo, siemaneczko, to zobaczcie, tutaj mamy uprzątane rzeczy, mamy tutaj tak jakby sprzątane jest w tych domkach. Panie kolego, bardzo proszę o wyjście z mojego domu. Mam na... Ojejku, jest przypał. <laughs> Jak oni mi to zrobiły, ta, zrobili. Także widzowie, jak możecie zobaczyć, dokładnie w tym miejscu mamy tam chowane meble, uprzątanie i inne takie rzeczy. Dalej jesteśmy przy top siedem, pokażę wam jeszcze dwie mini zmiany i tutaj właśnie na tym złomowisku, jak możecie zobaczyć, mamy rzeczy związane z ufolutkami. Być może to jest w ogóle tutaj wszystko zawożone. Zobaczcie, tutaj mamy, e, nie wiem, to jest taki, nie wiem, dźwig, nie, nie wiem jak to nazwać. Zobaczcie, on ma coś takiego i po prostu to jest wszystko magazynowane tutaj, wszystko jest uprzątane, tak samo tutaj te bansery, nie bansery. Także jeśli chcemy tutaj zobaczyć pewnie w kolejnych tygodniach jakieś zmiany, to prawdopodobnie się pojawią, bo będzie tutaj coraz więcej kosmicznych przedmiotów. Nadal jesteśmy przy top siedem. Dlaczego? Dlatego, że lecimy jeszcze w to miejsce, ponieważ tutaj mamy dużo takich kosmicznych rzeczy. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Być może, że ten statek spadł gdzieś tam po prostu. E, zobaczcie, mamy tutaj bansery, nie bansery, mamy tutaj, e, no, jest dodatkowa skrzynia chyba na tej miejscówce, także zawsze tutaj będzie jakiś dodatkowy dropik. E, mamy, no to obozowisko, które było. Być może niektórzy kosmici tutaj się po prostu jeszcze chcą osiedlić. Oczywiście chciałem tam powiedzieć, że dalej jesteśmy w top pięć. Troszeczkę mi się pokićkało. Top cztery jest to totalna nowość. Słuchajcie, yy, takie rzeczy mieliśmy w tamtym sezonie i nie myślałem, że będą jeszcze w tym. Dokładnie tak, jest to porwany domek. Zobaczymy, czy są tam kosmici. No i co najważniejsze, zobaczcie, mamy tutaj bus do odradzania. To jest coś pięknego, co Epic wprowadziło. No naprawdę, jestem w szoku do teraz. Zobaczcie, mamy tutaj porwany domek i teraz pytanie, czy będzie tutaj kosmita? Być może przy upadaniu tego statku po prostu kosmita tutaj spadł na ten domek i po prostu postanowił tu pozostać. I w ogóle co z tymi wszystkimi kosmitami? Ich tyle było. Być może oni jeszcze kiedyś na nas ruszą, nie? Z tego statku. Zobaczymy. Lecimy, sprawdźmy to, czy mamy tutaj kosmitę. Czy jest tu jakiś kosmita? Z tego co widzę, to on ma tu chyba swoje legowisko. Tutaj nie ma nic takiego. Zobaczmy jeszcze górę. Wejdźmy sobie do góry. Ale fajnie, że Epic postanowił to zatrzymać. Mega spoko pomysł, okej. Jesteśmy u góry. Czy ktoś tutaj jest? Halo, dzień dobry. Wejdźmy sobie jeszcze do środka. Także mamy taką strefę. Ta strefa pozostała w grze. O, jest! Jest obcy! I on mnie będzie atakował. O, ty gościu. Ty, i on ma, on ma nawet fajną brońkę. Patrzcie się. Ta broń w ogóle jest jeszcze w grze? A to ciekawostka. Ciekaw jestem, czy da się jeszcze ją skraftować swoją drogą. Top trzy! Przechodzimy do top trzy. Top trzy moim zdaniem będzie najciekawszym tutaj odkryciem naszym. Zobaczcie, mamy tutaj górę. Ta góra jest rozwalona. Ta góra jest rozwalona tutaj przez statek U F O. Zobaczcie, tutaj ta jest po prostu, widzicie, to jest popękane. To jest popękane, popękana jest cała ta góra. I mamy nowy rodzaj kamienia. Zobaczcie, tu jest nowy rodzaj kamienia. Ja już odkopywałem tą miejscówkę, przynajmniej tak w małym calu w sumie. E, nie odkopywałem całej, ale słuchajcie, jeśli chcecie, odkopiemy ją, nie wiem, na live czy na odcinku. E, no i zobaczcie, według mnie w tej górze będzie coś ciekawego, coś ciekawego z biegiem sezonu. Po prostu, że tu pojawią się, nie wiem, jakieś drzwi, jakaś grota, jakieś przejście. Wydaje mi się, że coś tutaj na pewno w tej górze będzie, no bo jak widzicie, ona jest popękana. Być może ona będzie się kruszyć coraz bardziej i nie wiem, na przykład wyjdą te piramidy, które miały wyjść e, w tym sezonie, których jeszcze do tej pory nie ma. Tej góry troszeczkę ubyło i najważniejsze jest to, że jeśli ulepszamy sobie... W ogóle to nie była kura? I mi się wydawało, że to kura była wcześniej, a to jest N P C, siemaneczko. Także widzowie, yy, moim zdaniem z biegiem czasu ta góra będzie się coraz bardziej kruszyć. Tak mi się przynajmniej wydaje, ale co jest najważniejsze, słuchajcie, jeśli robimy kolorystykę tej ryby, no dawaj, dawaj, dziękuję. Jeśli robimy kolorystykę tej ryby, to ostatni kolor mamy dokładnie na tej górze, także moim zdaniem jest to znak, żeby każdy zauważył że ej, jest taka góra, być może coś będzie z nią działane. No i teraz mocno się trzymajcie, ponieważ ta lokalizacja będzie dla was no szokiem. Jak pierwszy raz to zobaczycie, to będzie szok. Zobaczcie, na samym wstępie pokazywałem wam, że mamy takie mini wieżyczki i zobaczcie, ej, tutaj mamy swoją <laughs> drogą skrzynkę, jedną pewnie kolejne, ale to nie o tym, słuchajcie. Przechodzimy teraz do miejscówki, która jest mega sekretna, ale jest coś jeszcze lepszego, także naprawdę oglądajcie do samego końca i no i tyle, no wchodzimy tutaj do tego domku. Rozwalmy sobie może tą ścianę, żeby było szybciej, proszę bardzo. I jak bardzo dobrze wie... Ej, no halo, ale się wystraszyłem, aż mnie coś przeszło, tak wiecie, w środku klatki normalnie, iks de. Dobra, wchodzimy, jak wiecie, tutaj pod tą podłogą, tutaj dokładnie pod tymi schodami mieliśmy taką mini bazę i to jest właśnie ta mini baza. Tutaj był ten Rockman, on sobie tutaj tańczył, śpiewał, bla bla bla, ale jak możemy zobaczyć, tym razem mamy tutaj krasnoludy i te krasnoludy coś tutaj kombinują. Ale to nie jest wszystko, to jest poziom minus jeden. Patrzcie się na to, wejdziemy sobie tutaj dokładnie, wejdziemy sobie tutaj i mamy kolejne przejście. Kolejne przejście i to jest jeszcze nie wszystko. Spróbujmy rozwalić y, te rzeczy dookoła. Czy tu coś jeszcze będzie, czy nie? Tutaj niczego nie ma. Zejdźmy sobie jeszcze niżej, jeszcze tutaj w bok i w ten bok. Tu mamy skrzynkę, także jest to kolejna, kolejna taka, można powiedzieć, ciekawostka, duża ciekawostka. To jest minus dwa i teraz przechodzimy do minus trzy. Na minus trzy dzieją się lepsze rzeczy. Jak możecie zobaczyć, mamy tutaj misia, ale to nie tyle, to nie wszystko. Mamy tutaj, zobaczcie, mamy beczki, beczki, także jak tu wejdziemy, może być ciężko wyjść stąd. Mamy beczki, trzy beczki. Eee, co tutaj jeszcze mamy? <laughs> Toaletę mamy, jakby <laughs> komuś się coś zachciało. Mamy skrzynkę, e, mamy tutaj, e, być może chilisy będą wypadać. I to nie jest jeszcze wszystko, ponieważ mamy fejkowe drzwi, zobaczcie. Tu mamy coś takiego, zobaczmy jeszcze za tym, czy coś tutaj będzie na bok. Chyba wydaje mi się, że nie, ale zobaczcie, jak wejdziemy sobie za te drzwi, proszę bardzo, to mamy przejście. Tutaj jest kamera i co najważniejsze, mamy takie coś. O co tutaj chodzi? Tu, ej, no weź idź stąd, byku, no co ty to? Dobra, żeby mi nie zniszczył tego. E, to się da rozwalić? Da się to rozwalić. Słuchajcie, mamy coś takiego, tak jakbyśmy się musieli, nie wiem, spowiadać komuś, no nie? Tak jakby ta szafka nas chciała wysłuchać. Nie wiem, o co tu chodzi. Mamy światło, mamy kamerę, mamy tą szafkę. Ta szafka da się ją rozwalić. Tak to wygląda. E, także, mm, no, ta miejscówka została mocno powiększona. Przechodźmy do top jeden. Top jeden, czyli to, na co wszyscy czekaliście i to jest najciekawsza rzecz, moim zdaniem, jaka została wprowadzona, jeśli chodzi o lokacje sekretne, lokacje nowe lokacje. Zobaczcie. Jest to dokładnie ten kontener. Nie wiem, czy tutaj byliście, ale dokładnie w tym miejscu znajduje się kontener, który wygląda po prostu jak kontener. No jest sobie kontener, no i tyle. No i, no i co? Nie ma tu żadnych drzwi. E, tutaj niby są jakieś takie uchylone, ale tam się nie da wejść, ale widzowie, da się to rozwalić. Słuchajcie, jeśli podoba wam się w ogóle to top dziesięć, zanim jeszcze tam wejdziemy, zostawcie łapkę w górę. dziesięć tysięcy łapek w górę i robimy co się stanie. Subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. No i jeszcze dzisiaj koniecznie wpiszcie kodzik Ewela do sklepu.
Was to nic nie kosztuje, a mi to bardzo pomaga. I widzowie, dobra, wchodzimy, otwieramy sobie dokładnie te drzwi i wlatujemy sobie w to miejsce. Słyszałem o tym, że być może w tej miejscówce będą skrywali się pomagierzy w pewnym momencie. No bo zobaczcie, wchodzimy, tutaj jest e, jeden, jedynka, tak jakby, minus jeden i wchodzimy teraz na minus dwa. Tutaj, no oczywiście mamy jakieś e, rzeczy na, e, bo zobaczcie, mamy tutaj amunicję, broń, mamy tutaj e, ammo boxa. Tutaj, zobaczcie, mamy coś do grania, no nie? Mamy stół bilardowy, czyli na, dla dwóch lub więcej osób, no nie? Więc e, tu powinna być dwójka, więc być może pomagierzy tutaj trafią. Mamy tutaj chesta, którego możemy sobie otworzyć. E, oczywiście ulepszone są dlatego, że jestem na Battle Labie. E, mamy kolejny pojemnik, mamy tutaj trzy beczuszki, pojemnik kolejny. E, no, miejscówka jest fajna. Zejdźmy sobie jeszcze tutaj. Tutaj mamy skrzynkę. No i zobaczcie, tu w ogóle jest jakaś pralnia, kibelek, jakaś łazienka. Tutaj jest kuchnia, tutaj jest coś do gry, tutaj jest telewizor do oglądania, więc być może tutaj z biegiem tego sezonu po prostu trafią pomagierzy, no i po prostu będą sobie tutaj spędzać czas. A więc widzowie, to by było na tyle, jeśli chodzi o sekretne lokacje. Wpadajcie na te odcinki. Jeśli chcecie więcej newsów o ósmym sezonie, koniecznie zostawcie łapkę, kodzik Ewela, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, piona!